Działa. Dzień dobry. Bardzo się cieszę, że mogę być dzisiaj tutaj z Państwem. Jak Państwo widzą, temat mojej prezentacji jest również pełen entuzjazmu. Zdradza, hej ho, Przygód sto, chętnie czytamy lektury. Zdradzając nieco kuchnię tej konferencji, muszę powiedzieć, że temat, tytuł zawdzięczam Marcinowi <laughs> i mojej ograniczonej asertywności. No ale e, moim zadaniem jest tutaj obronić ten temat i pokazać Państwu, że po pierwsze uczniowie chętnie czytają lektury, a po drugie w tych lekturach, w czytaniu tkwi potencjał do tworzenia historii, do tworzenia przygód, do rozwijania narracji, do kształcącej zabawy. Jak to jest z tymi, z tym czytaniem lektur? Przed, e, przed tym wystąpieniem zrobiłam sobie rachunek sumienia i obliczyłam, ile lektur szkolnych przeczytałam od klasy pierwszej szkoły podstawowej do końca liceum. Jak Państwo myślą, ile ich było? Dużo, no. Ale tak mniej więcej. Pi- około pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, no tak mniej więcej. Mm, ja te wszystkie lektury obowiązkowe czytałam w szkole. Bez streszczeń, bez bryków. To wszystko przydało się później przed powtórzeniem do matury. Ale to, co jest mniej optymistyczne, to to, że jedynie po latach wróciłam do jednej lektury z własnej nieprzymuszonej woli. To był rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty George'a Orwella. A to oznacza, że od ponad dwudziestu lat nie czytałam Dziadów, nie czytałam Kordiana, nie czytałam Lalki. Trochę wstyd, ale nawet ogromna szkoda. Ale wydaje mi się, że to jest troszkę tak, że bycie lekturą skutecznie zniechęciło, zabiło we mnie chęć do wracania do arcydzieł. Na co dzień czytam lepsze, gorsze książki, ale nie wracam, nie wracam do tych książek, które czytałam, musiałam czytać w szkole. I tak zaczęłam się zastanawiać, co zrobić, aby nasi uczniowie zaczęli czytać książki. Książki, ale również lektury szkolne. Jak zrobić? Wyobraźmy sobie taką sytuację, że jest start, że jest meta. Start to jest początek i to jest ta sytuacja, w której my teraz jesteśmy. Uczniowie niechętnie nie czytają e, książek, również dorośli, jest ich bardzo dużo. Nie czytają, bo nie lubią, albo czytają mało.
Nie potrafią jeszcze, nie, nie sprawia im to przyjemności. I mamy drugi koniec, tę sytuację docelową, do której chcemy dążyć, aby nasi uczniowie czytali książki. E, tutaj w lewym górnym rogu jest moja klasa, która jest e, zaczytana. Ja bardzo lubię ich obserwować, jak czytają książki. Proszę zauważyć, że nie siedzą w ławkach, siadają gdzieś po kątach, e, obok siebie. Myślę, że to jest tak, że ta ławka kojarzy się z czymś, z pracą, a czas na książkę to jest czas relaksu, spokoju, chwili dla siebie. Zatem co zrobić, aby przejść od tego startu do mety? Pomysł numer jeden, codzienne czytanie w klasie. Systematyczne czytanie w klasie. My tak robimy na lekcjach, uczniowie czytają. dwadzieścia minut dziennie to jest ta magiczna liczba, po której widać efekty. Ja doskonale zdaję sobie sprawę, że dwadzieścia minut dziennie wygospodarować w szkole na czytanie może być trudne, ale może zacznijmy od pięciu, dziesięciu minut. Na początku e, najtrudniejszy jest ten opór. Przełamać musimy opór. Nie od razu wszyscy uczniowie zaczną czytać. Niektórzy będą jeść drugie śniadanie, obserwować kolegów, ale e, takie stwarzanie takich e, regularnych kontaktów w klasie z książką może prowadzić do nawyku. A nawyk, jak wiemy, to jest proces. Nie od razu zostaje się mistrzem w danej dziedzinie. Zatem myślmy długofalowo i czytajmy regularnie w klasie. Drugi pomysł to e, zarażajmy uczniów naszym przykładem. E, Pernille Ripp, amerykańska e, nauczycielka, która celebruje na swoich lekcjach e, piętnastominutowe czytanie z klasą, e, w swojej książce Passionate Readers e, zwraca uwagę, że przykład autorytetu, który sięga po książkę, a uczeń to widzi, potrafi zdziałać cuda. A my, proszę Państwa, jesteśmy takimi autorytetami dla naszych uczniów, szczególnie dla tych młodszych, bo z wiekiem to się zmienia. Dlatego czytajmy razem z nimi. Kiedy oni czytają, my również sięgajmy po książkę. Nie sprawdzajmy Librusa, nie uzupełniajmy dokumentów, bo oni to widzą. Czytajmy razem. Zapraszajmy rodziców, babcie, dziadków na nasze lekcje, znane osoby, które poczytają nam w klasie, które pokażą, że ta książka też jest dla nich ważna. W Stanach Zjednoczonych istnieje taki program z udziałem fryzjerów. Fryzjerzy podczas strzyżenia zachęcają uczniów do czytania. Czytajmy na głos. Wiemy, że w klasach młodszych, szczególnie w klasie pierwszej, uczniowie dopiero uczą się czytać płynnie i wyraziście.
On, uczniowie skupiają się na pojedynczych wyrazach, kiedy, e, kiedy uczą się czytać i gubią ogólny sens znaczenia słów. A, a wiadomo, na początku czytanie jest trudne, a to, co jest trudne, jest nieprzyjemne. Przyjemne dopiero staje się wtedy, kiedy to oswoimy. Zatem oswajajmy naszych uczniów z czytaniem, czytajmy im na głos, bo kiedy czytamy, możemy modelować, e, możemy zmieniać głos, możemy zmieniać tempo, e, raz głośniej, raz ciszej. Uczniowie jeszcze wtedy tym bardziej mogą się wczuć w daną fabułę i przeżywać przygodę z książką. Kiedy czytamy na, na głos, czytajmy rozdział po rozdziale. Ja wiem, to nic odkrywczego, generalnie czytamy książki rozdział po rozdziale, ale tutaj chodzi o to, aby po każdym rozdziale przygotować jakieś aktywności, zadania z uczniami. E, zazwyczaj omawiamy lekturę w klasie przez trzy, cztery, góra pięć dni. My, o, my omawiając e, Pippi Pończoszankę Astrid Lindgren, omawialiśmy książkę przez ponad dwa miesiące. To była przygoda z tą książką. Uczniowie wychodzili na przerwę, bawili się tak jak Pippi, chodzili do tyłu, skakali na jednej nodze. E, ta Pippi to się czuło, że była z nami obecna cały czas w klasie. E, chciałabym teraz Państwu pokazać przykłady konkretne do rozdziałów, e, które wymyśliliśmy razem z partnerami projektu eTwinning. To był projekt międzynarodowy. Omawialiśmy wspólnie Pippi Pończoszankę, czytaliśmy rozdział po rozdziale i e, wykonywaliśmy do tego różnego rodzaju zadania. E, tutaj jeszcze a propos Pippi. E, rozdział drugi. Pippi jest poszukiwaczką rzeczy i wdaje się w bójkę. No i my również po przeczytaniu tego rozdziału wyruszyliśmy w teren, szukaliśmy różnych rzeczy wokół szkoły i, e, i później w grupach stworzyliśmy kompozycję z tych znalezionych rzeczy, a nasi partnerzy mieli za zadanie odgadnąć, co takiego przygotowaliśmy dla nich. Rozdział trzeci, Pippi bawi się w berka z policjantami. No i my tutaj z partnerami wymyśliliśmy najprostszą chyba grę w dokumencie Google. E, mamy Pippi, mamy dwóch policjantów, dzwoniliśmy się na <laughs> Messengerze, pamiętasz, Dorotko? I między klasami graliśmy właśnie w tę grę. Było dużo zabawy, bo dzieci patrzyły, jak te strzałki szybko się poruszają i kto pierwszy dotrze do, do Pippi. Rozdział siódmy, Pippi idzie do cyrku. Były też i sztuczki cyrkowe. My na lekcjach W F u bawiliśmy się, e, wymyślaliśmy te sztuczki. Musieliśmy przecież, mieliśmy wyzwania, żeby te sztuczki od naszych e, partnerów też je wykonać i pokazać, że zrobiliśmy. Także tutaj też było mnóstwo zabawy. E, jak już powiedziałam, e, z Pippi byliśmy przez ponad dwa miesiące, a zatem wspólnie obchodziliśmy też Międzynarodowy Dzień Kropki. E, Co takiego robiliśmy? Smażyliśmy naleśniki, e, układaliśmy Pipi z origami, e, projektowaliśmy ubrania w kropki dla Pipi, a nawet mieliśmy sesję. Zrobiliśmy sobie taką klasową sesję zdjęciową z koniem z Pipi, gdzie uczniowie podnosili <laughs> konika i wtedy mówili takie hasła, że wierzę w siebie, jestem silny jak Pipi i dam sobie radę ze wszystkim. E, Wszystkie nasze aktywności i e, różnego rodzaju pomysły, ale też strony internetowe z Pipi są umieszczone w kolekcji Wakelet. Tutaj jest kod Q R, także zapraszam serdecznie. Można zajrzeć, skorzystać i, i, i dzielić się. Można też dodawać swoje tutaj pomysły jeszcze związane z, właśnie z Pipi Pończoszanką. E, zachęcajmy uczniów, aby oni mieli też prawo wyboru jakiejś e, książki, którą chcemy wspólnie przeczytać. Być może raz na, na, na e, półrocze uczniowie wybierają sobie książkę, którą chcą przeczytać. Szukajmy współpracy międzyklasowej, między naszymi koleżankami z pracy. Tutaj na tych zdjęciach akurat uczniowie z klasy pierwszej, drugiej i trzeciej wybierają wspólnie książkę, głosują na książkę, którą będą e, razem omawiać w szkole. E, To była seria książek Marty Guzowskiej, pani Marty Guzowskiej, Detektywi z Tajemniczej pięć. Jeśli Państwa uczniowie lubią książki detektywistyczne, a znają doskonale Lassego i Maję, to serdecznie polecam tę serię. Bohaterami jest Anka, Piotrek i szczur Sherlock i w każdej książce mają inną zagadkę do, do rozwiązania. Spotkania autorskie, jak najbardziej. Organizujmy spotkania autorskie z, z, z autorami książek, ale nie od razu trzeba tutaj zapraszać do szkoły danego autora. Możemy się spotkać online, ale możemy po prostu napisać list. Napisać list z uczniami w klasie, wysłać list albo napisać wiadomość mailową. My tak zrobiliśmy, napisaliśmy do pani Marty Guzowskiej i ku naszemu wielkiemu zdziwieniu, ale też ogromnej radości pani Marta nam odpisała. Spotkaliśmy się online. Uczniowie mogli zadać pytania konkretne do książki. Były też pytania natury już chcia-, chcieli, natury osobistej, ale pani Marta bardzo, bardzo na wszystkie pytania odpowiedziała i po tym spotkaniu ja miałam jeszcze wrażenie, że uczniowie jeszcze bardziej byli w tej przygodzie z książką. Szukajmy takich zadań, przynajmniej jedno zadanie, które będzie oryginalne, które wiemy, że nasi uczniowie zapamiętają na dłużej. Tutaj podczas omawiania detektywów z Tajemniczej pięć zorganizowaliśmy w szkole, oczywiście e, uczniowie byli e, też detektywami, zorganizowaliśmy taki szkolny escape room i uczniowie rozwiązywali po kolei zagadki. E, Zachęcajmy naszych uczniów do tworzenia książeczek. I jak uczniowie coś przygotują, e, Zapraszajmy na środek, żeby przeczytali swoje opowiadanie. Zostawiajmy gdzieś w miejscu takim widocznym w naszej szkolnej biblioteczce. Tutaj razem z, z uczniami wydaliśmy książeczkę Detektywi z tajemniczej szesnastki. Dzięki grantowi z, z Projektanci Edukacji udało nam się wydać książeczkę z dalszymi przygodami Anki, Piotrka i Szczura Sherlocka. Było troszkę o współpracy międzynarodowej w projektach eTwinning. Było też o współpracy międzyklasowej, że warto w ten sposób omawiać lektury. To teraz troszkę opowiem o współpracy międzyszkolnej. Razem z Ewą Kępską i Ewą Przybysz-Gardyzą, które tutaj są obecne, bardzo często współpracujemy przy omawianiu lektur. I tutaj mamy przykład zaczarowanej zagrody. Na lekcjach, kiedy rozmawialiśmy o stacjach badawczych, wpadłyśmy na pomysł, żeby stworzyć takie międzyszkolne stacje badawcze. Uczniowie dobrali się w, w grupy, wybrali sobie temat, jakiś problem, który chcą rozwiązać, następnie pracowali w grupach, a na koniec e, przedstawiali na forum e, rozwiązanie danego problemu, ale również na blogu, bo my mamy wspólny blog między e, klasami, gdzie e, umieszczamy wszystkie nasze zadania, aktywności. E, proszę zobaczyć, jak różne były to problemy, jak każda szkoła, dzieci miały e, swoje pomysły, co takiego chcą zbadać. Pingwinie wyzwania, jeśli jeszcze jesteśmy tutaj przy zaczarowanej zagrodzie. Taka kreatywna, plastyczna współpraca. Chodziło o to, żeby w grupach, w klasie stworzyć pingwiny, ale tutaj mieliśmy utrudnione zadanie, ponieważ nasi przyjaciele wskazali nam pięć wybranych przedmiotów, które mamy umieścić <laughs> podczas tworzenia pingwinów w naszej pracy. I proszę zobaczyć, Warszawa otrzymała farby, mieliśmy użyć farb, banana, butelkę, guzik i piankę. To są nasze prace. Stojadła otrzymały rolkę po papierze toaletowym, wichajster. <laughs> Niektórzy tak pytali się, ale chyba tutaj nie, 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 my mogliśmy cztery rzeczy wybrać i chyba tego wichajstru nie było. Korek od butelki i pestki od jabłek. Udało się, są pingwiny. A Gliczarów Górny otrzymał płytę C D, cukierek zozole, klocek Lego, patyczek i gumkę do włosów. Przy omawianiu e, Karolci skorzystaliśmy, e, wybraliśmy też e, teatrzyk Kamishibai. Pewnego dnia otrzymaliśmy kopertę z ilustracjami, z dalszymi przygodami e, Karolci, w zasadzie z dalszymi przygodami Koralika. E, ilustracje były ponumerowane, nie było żadnej treści i naszym zadaniem było odtworzyć tę historię e, dalszych przygód Koralika.
A następnie przedstawić tę opowieść tutaj w postaci, za pomocą teatrzyku Kamishibai. Następnie nagraliśmy film z tej naszej opowieści, umieściliśmy na blogu i mogliśmy porównać sobie wersję pierwotną i naszą wersję tej historii. Lektura w pudełku. Jak sprawić, jak sprawić, żeby zobaczyć, czy nasi uczniowie przeczytali lekturę bez sprawdzianów, bez żadnych testów. Można skorzystać z lektury w pudełku. Poprosiłam uczniów, aby przynieśli do szkoły w pudełku pięć rzeczy, pięć przedmiotów, które kojarzą im się z doktorem Dolittle. Następnie w klasie wspólnie sprawdzaliśmy, uczniowie pokazywali po kolei te przedmioty, pozostali uczniowie zgadywali, z czym bądź z kim lub z jakim wydarzeniem jest związany ten przedmiot. Ja siedziałam sobie w kąciku, słuchałam i naprawdę, proszę mi uwierzyć, była dyskusja, były opowieści, co tam konkretnie się wydarzyło, z czym kojarzy się dany przedmiot. Ja nie musiałam sprawdzać już w ogóle, czy, czy uczniowie przeczytali lekturę, bo widziałam, bo słyszałam. Zachęcam też do spróbowania nagrywania takich słuchowisk, krótkich fragmentów książki. My ostatnio e, braliśmy udział przez, e, mieliśmy takie cztery warsztaty z nagrywania słuchowiska. E, na podstawie, to, były, to był fragment e, książki Dzieci z Bullerbyn e, i e, uczniowie wcielali się w rolę, e, nagrywali odgłosy zwierząt, e, mieli też swoją orkiestrę, nagrywali melo-, e, melodie. No i teraz czekamy na, na finał. Czekamy, bo jeszcze jest to wszystko, to słuchowisko jest w trakcie montażu. Także też zachęcam do takiej przygody z lekturą. A chodziliśmy na warsztaty w Warszawie. Nie, to nie, to, to nie było radio. Chodziliśmy na takie warsztaty specjalnie do, do centrum na Ursynowie. Także są takie zajęcia, ale można to zrobić w klasie, nawet z telefonem, podzielić dzieci na role i, i można to później zmontować. I ta moja przygoda <laughs> tutaj na tej scenie już się kończy. Ja bardzo dziękuję. Życzę Państwu i, i uczniom wspaniałych przygód, niezapomnianych przygód z lekturą. Dziękuję bardzo.